Siema, siemano, widzowie, z tej strony Gucio, to jest kolejny odcinek z rankingowych gierek i dzisiaj dobijemy mi srebro 1. Tak, w końcu będę miał srebro.
Dzień dobry.
I z nami jest oczywiście Alix.
Będziemy znowu nagrywać.
Ja, Alix, oczywiście też nagrywa odcinki, bo nagrywamy dzisiaj bardzo dużo dzisiaj odcinków nagramy z Fortnite, siema, z Fortnite'ika, dlatego że po prostu nam się chce.
Który to part? Part 4. Z Guciem. Co jest? Co mi się dzieje? No co?
Jakiś bambik cię kolapsuje, no.
Czegoś chcesz? Bambiczku.
Ale to ten bambik. Pa para pa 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 pa. Skibidi bob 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 jeś jeś. Skończ wśród 50 najlepszych graczy, to będzie S zadanko i potem jak zrobię to zadanko, czy ja już będę miał tutaj... Nie, jeszcze będę mi dwa brakowało do tego, potem... No, jeszcze dopiero mam 13 z 35, więc jeszcze naprawdę dużo.
Tam chyba za dużo ludzi leci. Wycofujemy się?
Tak. Do tego na ten domek.
Nie, tutaj też chyba ktoś leci.
Tak, wiem. Tu wszędzie są ludzie! A ty jesteś tutaj, dobra.
A ja nie mam broni.
Ja też.
Dobra, tam są bronie. No mam PMA i mam na daleko.
Na razie mam pistolka i PM-a.
Dobra, mam pompę.
Dobra, idę na górę.
Tylko że to gówno.
Którą masz tą?
Te gibkie, mokre gówno.
Kurde, ja same PM-y mam, no. Jakoś na daleko. Ja. Dobra, zróbmy sobie porządek.
Oj, jajeczku.
Zagrajmy tak. To wywalmy, to wywalmy i weźmy ten.
Kurde, inflator, ale dobra.
O.
Ważne, że jest pompa.
Co, inflator?
A tak, ale ten inflator nie jest aż taki zły.
Pistolet inflator.
Ale on nie jest taki zły. No.
Inflatuje pieniądze w sklepie Żabka.
A dobra, spazik.
Poprzez inflację inflatową.
Pa.
Dobra. Wydałbym 5000, wszystkie moje złoto, żeby tylko znaleźć teraz klucznik, nie?
O, żeż kurde, jakie to jest potężne, nie?
Ja to kupuję.
Ale ja chcę to. Dobra, co tu jest? Dawaj mi klucznik.
Mówiłem. Mówiłem. Wydam wszystkie złoto, które mam.
Panie Janie, czy dasz mi klucznik? <laughs> W tym samym czasie to robimy.
Co, oni wyjęli klucznika, czy co jest?
Nie. Mam! Jest!
Nie był! Nie! Nie, jaki ze mnie debil!
XD.
Przestanę dopiero przy 1000.
Kibicujemy. Ja sobie podbieram macy. Pewnie tego się nie da zniszczyć, więc ja sobie pozbieram tutaj.
Dobra, chuj.
Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Ja to dalej scrolluję.
Nie widzę świata.
<laughs>
Już nie mam. Nie mam nic. Nie mam w ogóle złota. Mam zero.
Ty da się, nie, da się dawać, nie, nie da się dawać, co to. Tak to bym ci dał, bo ja mam jeszcze 400.
Kurde, ale miałem go i ominąłem.
<laughs> XD.
Ale ze mnie debil.
No wiem.
Dobra, następne rozszerzenia zaraz będą.
Ja już miałem klucznika. Ta pompa jest ogółem mega mocna. Ona zabija w łeb na hita. Dlatego wycelowuję. Puu, gość leży.
No jak widać, świat jest nieznośny.
Chcesz pizzę?
No.
No to chcesz czy nie?
A?
To chodź.
No, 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 no.
No, pizzerina is not fine. Pizzerina is not fine. Czekaj, a po co ja scrollowałem? No, jestem głupi.
O, ej!
Co?
Nie mogę tego podnieść. O, dobra jest.
Skąd ja to wyjmuję? Okej, nieważne.
Nie!
Mam chłopów.
Nie! Masz tutaj i tutaj.
6.
A, ty już nie żyjesz?
Mhm. Bo mnie wyspamili.
Dobra, będę kampił.
O! Mają moją pompę. No weź, bo nie mają moją pompę!
Mam ją w dupie. Wydałem 5000 złota.
<laughs> Moja pompa. <laughs> Dobra, tego filmu chyba nie wrzucam. Bo straciłem moją pompę. <laughs>
Później ich zabijemy.
Co to było?
No, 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 brawo, brawo. Osiągnąłeś. Serio? Serio?
Dobra, wali do ciebie z tej mojej pompy. Uważaj, bo ona
Eee!
na hita. No mówiłem właśnie o tym.
Chuj ci w dupę. Taki bardzo sterczący. Zajebiście.
Nic, spadłem.
Goto.
O procent.
Ja też. Ja 5. Dobra, kasuję ten filmik.
Pa, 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 pa. Ja go właśnie wrzucam i widzimy się w następnym.